Martyna LPS. Zakupoholiczki. Hej tato, hej mamo. Hej córciu. I chcemy powiadomić cię z mamą, że dzisiaj jest pierwsza rocznica ślubu. Tak, wiem, mam zaznaczone w telefonie. A tak w ogóle my w waszą rocznicę ślubu umówiliśmy się z Eweliną, że idziemy na zakupy, prawda?
No.
No więc my już idziemy się szykować. Tylko weź torbę.
No.
Ewelina i Martyna poszły do sklepu. Hej Martyna! Hej. Chodź, na chwilę chodź wyjść, bo muszę ci coś powiedzieć. Dobra. Pilnuj mojej torby, Ewelina.
No.
Tak. Chciałam ci powiedzieć, że niestety, ale na imprezę nie będziesz mogła przyjść razem ze mną, bo Rudy oczywiście powiedział, że impreza jest odwołana. A to czemu? Bo miał jakiś wypadek w szpitalu samochodowy. Aha. Dobra, wiesz co, ja muszę już lecieć. Pa. Pa. Idziesz?
No, już idę.
Dobra. Ewelina już się przybierze? To ja wezmę może tą obrożę. Na chwilę to proszę pani położy. Dobrze. Tak będzie. To będzie 100 petchów. Dobrze.
Martyna, jak wyglądam?
Proszę.
Którym lepiej?
Zdecydowanie w tych i w tych. Szczególnie kokardka.
To wezmę obydwa.
Spódniczka też jest ładna. Jeszcze poproszę spódniczkę. 200 petchłapków. Proszę. Dziękuję. Dobra, chodź, bo niedługo cały sklep wykupimy. Tylko ty zapłać, będę czekała na dworze.
No.
Ile to będzie? Gdzieś taką kartkę 100 petchołapków. A ta następna kokardka będzie 3 petchołapki.
Proszę.
Dziękuję. Gdy Ewelina, Martyna i Ewelina wróciły do domu, zauważyli tatę leżącego na pufie przy stole. Tato?
Tato?
Co się dzieje? Mama umarła.
Co?
Ale rocznica ślubu?
No właśnie.
Tak. Nie, to niemożliwe. Ty sobie żartujesz, tato. Przecież... Nie, nie żartuję, córeczko. Naprawdę ona umarła.
A gdzie teraz jest?
W niebie.
No ale będzie pogrzeb.
Pojutrze będzie pogrzeb. A my jutro... Dobrze, że pojutrze jest pogrzeb, bo idziemy jutro na zakupy. Ale jak umarła?
No właśnie.
No, niestety, ale jechała autem. Zderzyła się z jakimś tam panem, co przezwisko miał Rudy. Nie no.
To ten, co miałeś iść z nim na imprezę.
Ten, co robił imprezy, przepraszam bardzo.
No właśnie.
No. To zabiję go. Zabiję.
Pójdę z tobą.
Zabiję go. Gdy Ewelina i Martyna poszły do Rudego. A Rudy już dawno wyszedł ze szpitala.
Rudy, stój!
Rudy, musimy porozmawiać, bo jesteś moim przyjacielem, a w ogóle zabiłeś moją matkę. No wybacz. No, to wystarczy ci słowo wybacz i sobie dalej pójdziesz, tak? Jakby na przykład ja ci zabiła matkę, czy było tak przyjemnie? No nie, ale słuchaj mnie. To nie moja wina, że ciężarówka z tyłu za mną po prostu odbiła się. Znaczy ja się odbiłem w aucie i uderzyłem twoją matkę. No ale to nie znaczy, że musisz, powiesz sobie dobra, okej, i sobie idziesz dalej. Przykro, ale już nie chcę cię nigdy w życiu znać. Mi matkę zabiłeś.
Odczep się. Powiem Koliemu, żeby cię zabił. Po prostu zabił.
Chodź już.
Zabiję go kiedyś. Zabiję, zabiję, zabiję. Już dziewczyny poszły do domu i przymierzały nowe rzeczy. Ach, głupie rzeczy. Utknęły. Nie wytrzymam. Córeczki, idę do twojego pokoju na chwilę. Pozwolę.
Tata, stój! Tata!
Co się stało? Czemu krzyczysz?
No chodź, zobaczysz sama.
<gasps> Kurde! Musimy się chronić przed policjantami. Dobra, zamieszkają u nas chłopacy.
Ej, właśnie, dobry pomysł.
Martyna zadzwoniła po chłopaków i przyjechali. No właśnie nas. Musimy uciekać. Przed kom? Przed policją. Musimy tu się kryć. Niby, że mamy rodziców. Będziesz dawał na mojego tatę. Nie ma, że wy jesteście gejami oczywiście. Ty...
Ale matka.
Matka powiemy, że umarła. Przecież z ojcem można.
Ej, właśnie.
No właśnie. No dobra. To tak robimy. Okej. Kurde!
Dobra, a jakim będę?
No No.
Już nie uwierzą, że
No ty jesteś niby...
bratem naszym, no niby.
O, dobry pomysł. Kurde. Pomóż mi, Coli. Już. Dzięki ci. A, jeszcze tam. Dzięki.
Ej, ja idę do pokoju z moim chłopakiem.
Dobra. To ja przymierzę wszystkie moje nowe rzeczy.
Ja się ubrałem. Ładnie?
Pożyczysz mi obruszkę? Ty też ci coś pożyczę.
Bluzkę? Dobra, ale ty też mi coś czasem będziesz pożyczać.
Okej.
Tam?
Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, tak. No co?
Dobra, tylko położę w naszej garderobie. Okej.
Jutro też idziesz na zakupy? Niestety.
Więc no to musimy się kryć. <laughs> Tak, właśnie. Dobra, następnego dnia. Niestety, ale Ewelina